A co tu do nas idzie? Proszę bardzo. <laughs> Proszę bardzo, co tu do nas idzie? I sobie tak chodzą po osiedlu, jak widzicie. O, i tutaj kolejne, całe statko fajne. Sobie tak idzie, <laughs> przechadza. Marek czeka, żeby poszły. Norma, normalka, o, a tu jakie trzy fajne dziewczyny przyszły. No wsiadaj, bo dziewczyny się boją ciebie.
Które?
No tutaj czekają, zobacz.
A, czekają laseczki.
No zobacz, to poczekaj, poczekaj, niech se przejdzie, no.
Przeskoczyła z gracją.
Idą tam do Nika. No dobra, już niech ta jedna też pójdzie.
Co to? Co to? Zobacz, co tu jest.
Już?
<laughs> No chyba już. No dzień dobry panu. No dzień dobry panu. On chyba czeka, żebyś Marek przyjechał. On pilnuje tych swoich dziewczyn. Tutaj jest on, a po drugiej stronie on jest piękny.
Jaki kurde gościu jest.
Czekaj, zrobię zbliżenie.
Zrób mu zdjęcie, ale zrób mu zdjęcie, a nie.
Witam Was, kochani, w tym przepiękny poranek. Zobaczcie, chciałam Wam pokazać, bo już na Instastory Wam pokazywałam, na naszym Instagramie. Zobaczcie, jak nam obrodziły pomidory. Tak, już idziemy po brum bruma, Kasperek. I papryczki. Tu mamy papryczki, tu mamy pomidory. Oczywiście cukinii i ogórki nam zdechły całkowicie. Ale zobaczcie, jak one wybujały. Muszę je jeszcze czymś podeprzeć, bo tu jest tych owoców od groma. Kasperkiem.
Mama, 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 mama.
Idziemy. No, mama idzie. Idziemy do naszej piwnicy, którą mamy tu pod domem. I wyciągamy nasze dekoracje jesienne, bo my tu zawsze szykujemy domek dla turystów. To jest, słuchajcie, straszny bajzel, więc y, raczej wam tego wszystkiego nie będę pokazywać. No chodź, ja ci pomogę. No dawaj rączkę. No. W ogóle jest fajnie, chłodno, tak rzeźko na dworzu. E, więc superancko. Jeszcze wam pokażę, że niestety, ale moje roślinki tutaj troszeczkę pozdychały. Muszę je podlać w ogóle.
I ja też trochę zdycham, <laughs> więc na razie wam się nie pokazuję zbytnio. Będziemy tutaj sprzątać, bo teraz mamy, wiecie, wielki, ogromniasty śmietnik e, u nas na budowie, więc wszystko to będziemy tutaj wyrzucać. Taki stroiczek mamy latem <laughs> e, i na wiosnę. E, on jest chyba z magnolii, e, z tego co pamiętam. A teraz zmieniamy na jesień. A taki mamy na jesień, na święto Dziękczynienia i później zmieniamy już na taki świąteczny, typowo zimowy strój. Ja wam się tutaj odbijam. Dekoracje skończone na jesień. Jak widzicie, większość jest to y, strachów na wróble. Te akurat były słodziutkie, po dziewięćdziesiąt osiem centów tylko, więc naprawdę były bardzo tanie, ale są takie urocze. Zobaczcie, tu jest jeden, tu jest drugi. Tu są trzy takie w choince, żeśmy wsadzili. Mam nadzieję, że ich wiatr nie wypuści, ale mam tutaj takich fajnych sąsiadów, że na pewno jak coś wypadnie, to mi poprawią. Zresztą nasza pani od sprzątania też jest taka fajowa, że zaraz to poprawi. Tutaj jest taki duży gość przypięty. On jest dobrze umocowany, więc jemu się nic nie stanie. I ostatni jeszcze jest tutaj taka dziewczyna, wita gości. Jak widzicie, peonie mi przekwitły, ale czytałam, że ich na zimę nie można przycinać, więc niestety takie suche badylki muszą być. A tu nam w tym roku posadziliśmy jeszcze jeden liliowiec i tak nam pięknie zakwitł teraz właśnie. A my, słuchajcie, zbieramy kasztany, bo tutaj jesień w pełni.
To są kasztany.
Tak, wszyscy Wika wiedzą w Polsce, jak kasztany wyglądają.
Ale wielki.
So, oh my god. Do you know how to open it?
No dawaj, spróbuj.
I can't open it.
Tata zaraz otworzy. O, zobacz, a tam jeszcze leży kasztan.
Ah!
Zbieramy kasztany, żeby robić ludki.
I tu. Zobacz, ile tutaj leży.
What?
I tutaj też weź to, to też trzeba zbierać.
But we need a bag because because I'm almost running out of pockets.
O, a tam Kacperek zbiera kasztany, pierwszy raz w życiu.
Wziął kasztany, zebrał?
<laughs> Tak. Chodź szybko. Kto tu biegnie do mnie? Co masz w rączce? Kasztany, jakie piękne. No i robicie ludki. Ale fajnie robicie te ludki. No, Wikusia robi, widzisz ludki.
Where is I? Huh? Huh? Huh?
Dobrze, Kacpuś. Marek mi przyniósł próbki kolorów na domu.
I made.
Musimy je wybrać, bo chcemy, chcemy pomalować nasz dom, zanim będzie zima, więc w, w, będzie to na pewno zrobione już niedługo. No i tutaj mamy próbeczki. <laughs> Ja na Instagramie pokazywałam wam, który wam się kolor najbardziej podoba. Mi się na początku spodobał ten. Strasznego mam tu fajnego przytulasa dzisiaj.
Ten mi się najbardziej spodobał, ale on, Marek mówi, że może być za czerwony, a my chcemy taki, wiecie, przypalony miód. I to jest ten kolor. To jest właśnie ten kolor. My teraz obecnie mamy taki kolor domu, bo taki ciemny nam wyszedł. Zresztą możecie, możecie sobie zobaczyć. Taki mamy kolor domu, a taki chcemy. Więc taki na pewno będzie, bo to wiecie, jest żywe drewno, więc ono też inaczej pije i inaczej jakby przyjmuje tą farbę. Coś podobny kolor, jak tutaj mamy właśnie tralki, które malowałam latem zresztą. Więc tak się przedstawiają kolory. Wy możecie oczywiście napisać swoje propozycje, <laughs> które Wam się podobają. Zobaczcie, mój Kacper dorwał chodzik. Dzisiaj jak byliśmy w piwnicy, w domku, tak mu się spodobał, że stwierdził, że zabiera go dzisiaj na spacer nad nasze ukochane jezioro Dżeneluska. Dzisiaj miało padać, a my korzystamy z pięknej pogody. Jest tak piętnaście osiemnaście stopni to maks. E, tam macie Wikusię w oddali. E, no na razie jesteśmy na samym początku. Nie wiem, jak daleko zajdziemy, bo jak widzicie nie mamy wózka, e, ale jest pięknie i korzystamy z tych momentów. E, kwiatki niektóre są przekwitnięte, ale tak jak widzicie róże na przykład kwitną dalej. Ciekawa jestem, jak będzie w dalszej części wyglądać natura tutaj nad jeziorem. Uwielbiam tu przyjeżdżać, to jest moje ulubione miejsce.
Got my bags, I'm going, taking what I don't have. None of this is making sense to me anymore, so I'll let it all out. I'll follow the tide with you on my mind, singing an old love song lullaby to get me through the night.
Idzie mój łobuz, ale już powiem wam, że kawałek przeszedł, więc może być zmęczony.
It all comes down to you.
Super, no taką jesień to ja rozumiem.
No
No i są kochane kaczki. Wikusia zmęczona, bo musi mi pomagać nosić rzeczy.
Yeah. Yeah, one of my arm hurt.
No.
And it all comes down to you.
Am I free as a bird, or am I just free? Falling night, fall at your feet, I would fall at your feet. And it all comes down to you. No one.
Ale tu kamieni. Przyjechaliśmy właśnie po kamień. Nasz kamień do kominka. Zaraz się okaże, czy on w ogóle jest, czy <laughs> nasz kontraktor go odebrał przypadkiem. Gdzież główny szefuncio naszej budowy. Szefowa już tam sprawdza kamień. <laughs> I jest nasz kamień, słuchajcie, na kominek. E, na tą półkę na samym dole. Bo już widzieliście, półka nad kominkiem jest drewniana, a to jest ten na sam dół. Można sobie będzie usiąść i zrobić zdjęcia. Na przykład. <laughs> Albo wypić gorącą czekoladę. Dobra, lecę, bo Kasper wchodzi mi w błoto. Zobaczcie, jak ładnie sufity już zaczynają wyglądać na tarasie jednym. Krówki są, zobaczcie, jak bliziutko. Cześć! Cześć, piękna! Cześć, piękna! Hejo! Hejo! Hejo, króweczki! <laughs> Piękne jesteście! Już widać kawałek wyspy. Specjalnie się zatrzymałam, żeby Wam pokazać, jakie piękne dekoracje tutaj są w Megi, tutaj w tej naszej okolicy, w naszej wiosce górskiej. Na każdym słupie, jak widzicie, są takie liście kukurydzy. Zresztą z kukurydzą, prawdziwą kukurydzą. Zobaczcie, jak to czadowo wygląda. I tu akurat jest sama kukurydza i piękne, żywe dynie, coś cudnego. Ale przy innych słupach, jadąc, cała tam tutaj droga, każdy słup ma właśnie takie liście i słuchajcie, takiego stracha na wróble, które możecie zobaczyć tutaj. Tutaj jest nasz taki jakby główny urząd, można powiedzieć, taki ra-, o, ratusz, ratusz bardziej.
No i tutaj zobaczcie, ile tutaj jest przepięknych dekoracji, właśnie takich jesiennych, jesienno-halloweenowych, ale bardziej jesiennych. Są przepiękne takie dynie metalowe wbijane w ziemię. Tutaj są właśnie te strachy na wróble, te liście z kukurydzą. W oddali macie takie, taką fajną słomę, na której też są poukładane prawdziwe dynie, ale w ogóle jakie, jakie rozmiary tych dyń. No coś pięknego. I tam też właśnie w oddali też możecie zobaczyć takie właśnie, co jakiś czas są takie dekoracje właśnie z taką słomą, z takimi e, strachami i właśnie z tymi dyniami. No cudne. Powiem Wam, że w tym roku są chyba najładniejsze dekoracje na jesień, bo w zeszłym roku e, też były te na pewno liście kukurydzy, ale nie pamiętam, żeby aż tyle było tych dekoracji, więc rzeczywiście w tym roku się bardzo postarali. Bardzo nam się to podoba, co chwila Kacper z Wiktorią to oglądają. No naprawdę robi to bardzo fajny tutaj klimat, przyjemny. Na święta Bożego Narodzenia tu zawsze co roku jest przepięknie, no ale w tym roku na jesień też się, też się bardzo postarali. O, widzicie coś takiego? Taki jest strach na wróble. Tutaj akurat na tym słupie e, i są właśnie te liście e, kukurydzy. I tak jest co chwila, o. Tam możecie zobaczyć też przy stacji benzynowej. O, i tutaj też. No mówię, co chwila, co chwila są te dekoracje. Zielone pomidory i czerwono-pomarańczowe wjechały dzisiaj na stół, na śniadanie. Takie przyjemności tylko tutaj w górach. Zresztą widzieliście już filmik, jak pokazuję wam yy, wycieczkę po sklepie właśnie z...
Mama.
No dziękuję, no synu, dziękuję, to moje, tak, dziękuję.
Mama.
Wycieczkę po sklepie właśnie farmerskim typowo. Jajeczniczka ze świeżych jajeczek, prosto od kurek, też z tego samego sklepu. No, pychota! Piękny widok. Synu, nie otwieraj grilla, bo tam już nic nie ma <laughs> po wczorajszym. A Wikusia, proszę iść zjadać śniadanie. Powiem wam, że Wikusia to taki jest niejadek. <laughs> Kacper zjadłby konia z kopytami, nie? Więc jak widzicie, cały czas się potwierdza ta teza, że dzieci są całkowicie różne, tak jak dorośli, nie? E, pokazuję wam piękny widok. Dzisiaj mamy lekkie zachmurzenie. <laughs> jedenaście stopni teraz pokazuje termometr. Ma dojść dzisiaj temperatura tylko do szesnastu stopni. A my właśnie za chwilkę szykujemy się e, na naszą rodzinną tradycję.
I'm the pumpkin queen.
Przynajmniej tak sobie postanowiliśmy od zeszłego roku i od tego roku, że po prostu będziemy sobie jeździć na farmę.
Yy, I zbierać z farmy plony. Yy, w zeszłym roku właśnie zbieraliśmy słoneczniki i dynie. Zobaczymy, co w tym roku nam przygotują. Kochani, jak widzicie, jesteśmy już w samochodzie i jedziemy na zbieranie dyń, słoneczników i może czegoś jeszcze. Zobaczymy, co dzisiaj nam przygotowała ta farma. W sumie to w tym roku.
Pod warunkiem, że będzie otwarta.
Pod warunkiem, że będzie otwarta. Mamy taką nadzieję, bo jednak no to już jest, wiecie, prawie końcówka września. W zeszłym roku byliśmy tydzień później, Marek, tak naprawdę.
No.
I w zeszłym roku, słuchajcie, było mega gorąco. Wrzucę wam linka do tego vloga, bo, bo też wam nagrywałam tam wszystko. Bardzo było fajnie, dzieciakom się mega podobało, zwłaszcza Wikusi. Kacper był jeszcze bardzo malutki, a teraz powinno mu się spodobać jeszcze bardziej, bo Kacper kocha miłością wielką traktory, jak i różne zwierzątka takie farmerskie. Mam nadzieję, że coś tam będzie też przygotowanego, ale sam fakt zbierania dyni, odcinania jej jest mega, bo na Florydzie po prostu czegoś takiego nie ma. Jest zawsze bardzo gorąco i takiego dużego fanu nie ma zbierać dynie po prostu poukładane na polu. Więc jedziemy.
Mhm.
Na pewno wam coś też z drogi pokażę.
Poza tym na Florydzie oni układają te dynie, że nie odcinasz sobie.
No to powiedziałam, że są położone dynie i, i, i się po prostu zbiera.
No, no.
A tutaj, no to wiecie, prawdziwe, prawdziwe pole dyń jest. E, nagram wam też na pewno drogę, bo tutaj są zawsze śliczne widoczki po drodze i jest taka ciekawe, ciekawe są miejsca. To jedziemy. No tata dzisiaj jest taki cały jeansowy, jeansowy.
Jinxowy. Przynajmniej mogę, mogę się ubrać, a nie na Florydzie rozebrać.
No wiecie, to jest właśnie fajne, że tutaj możemy się troszeczkę poubierać, jakaś kurtka, wiecie, jakieś buty fajniejsze, jakieś coś. A na Florydzie no to co, klapki, e, krótkie spodenki i koszulka. Niestety, za gorąco.
No.
To you.
Może nie być przez, wiesz co, przez wirusa, nie?
O Jezu, się zdenerwuję.
Słuchajcie, jest wszystko fajnie otwarte.
Uh, I think I see chickens or turkeys over there.
Mo- tak?
Yeah, I think I just saw them.
Można kupić dynie na pewno, kwiaty, ale ciekawi jesteśmy, czy będzie przejazd, tak jak w zeszłym roku, żeby pojechać sobie zbierać dynie. No bo wiecie, może...
Patrz, jest tylko drive-thru.
O rany, serio?
No.
Nie można wyjść?
That sucks.
Nie no, serio?
Nie, załamałam się teraz.
Mm.
Ja też.
Słuchajcie, chyba nici z naszej tradycji w tym roku. Przez niestety nieszczęsny wirus
That sucks.
jest odwołany i traktor, i wszystko, nawet wyjść nie można tutaj i pooglądać. Porobić zdjęć, nic. Ale masakra. <laughs> No niestety, wszyscy też podjeżdżają i wyjeżdżają. Tam się tylko bawią dzieci właścicieli. Jak widzicie, jest to odgrodzone, no strasznie. Tak było fajnie w zeszłym roku i nie wyszło. Ach, już mam dosyć tego wirusa po prostu. Zobaczcie, jakie super hotele. Normalnie indiańskie namioty.
No.
Można sobie taki wynająć i sobie w takim spać. Ale czad.
Fajne, nie?
No. Kochani, no niestety wyszło jak wyszło z, ze zbieraniem tych dyń dzisiaj, w dniu dzisiejszym. Idę! Ale za to tada! <laughs> Jesteśmy, słuchajcie, u Świętego Mikołaja. Ja już tutaj byłam z dzieciakami w wakacje. Wiktoria też już była parę razy. Kacperek był w, zesz- w tym roku pierwszy raz. No i teraz jesteśmy. Jest fajna pogoda. Obiecaliśmy coś dzieciom, że dzisiaj coś z nimi porobimy. Więc zajechaliśmy tutaj. Są zwierzątka, są atrakcje, więc powinno być fajnie.
Ah! Casper's feeding.
Co to za radość!
Here you go.
To są te renifery, wiesz o tym?
Tak?
Feed the reindeer.
To są renifery. Tam dalej one mają rogi, ale temu przycięli te rogi.
No, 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 no.
Ojej.
That doesn't make any sense. They, um, they, so they always fall off and regrow.
A, odpadły mu, myślisz?
Yeah.
Jakie śliczne jesteście mordki.
Or maybe. Mama, push, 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 push.
Takie śliczne.
Wait, Casper, feed it right here.
Cześć. <laughs>
Ah, no, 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 no.
Mniam, mniam robi? Mniam, mniam.
Da, da, da.
Cześć, śliczny, no cześć.
Look at the peacock.
A zobacz tutaj, Kaspuś.
Kaspuś, co tam jest? Zobacz. I owieczki tam są. Tam są B, zobacz. A tam są kozy, no.
Pingwin?
Daddy's looking at the blueprints.
<laughs> Marek jest ten y, z, z planami, tak.
W okularach. Myślałem, że ten z taczką może.
<laughs> Cześć!
You say you feel no pain at all, but someday the tears are gonna fall. And you say everything is fine.
Marek się ledwo co mieści do tego samolociku.
Soon the truth is gonna shine. And it's not gonna be pretty when you fall apart, but I'll be there to repair your broken heart.
Zaraz będziesz jechał.
Yes, I'll be there through thick and thin to help you on your feet again when you're ready to fall apart. Men don't cry, your daddy said. So he took to the bottle instead. But lying in bed on the day he died, a hundred years of tears fell from his eyes. It's not gonna be pretty when you fall apart, but I'll be there to repair your broken heart. Yes, I'll be there through thick and thin, help you on your feet again when you're ready to fall apart. Baby, you can fall apart. Fall apart. I'll be there through thick and thin to help you on your feet again when you're ready to fall apart. I'll never tell you what to do.
Doria, Marek.
Don't forget you're only human too. A heavy heart will turn to stone.
Zobaczcie, jednak Mikołaj spełnił nasze życzenie. <laughs> Dokładnie.
And it's not gonna be pretty when you fall apart, but I'll be there to repair your broken heart.
I mamy dynie. Może ich nie możemy zrywać, ale są. Zobacz, Marek, są dynie.
Yes, I'll be there through thick and thin to help you on your feet again when you're ready to fall apart.
To właśnie takie pole było w zeszłym roku. No tak, było tam fajnie.
And it's not gonna be.
If only in my dream, Christmas Eve will come.
Zobaczcie, jakie ładne te dekoracje są. U nas też takie są, zresztą żeście widzieli. Tada! I tutaj główny nasz wodospad w okolicy. Oczywiście sztuczny, ale jak sami wiecie po moich vlogach, wodospadów tutaj nie brakuje i zobaczcie, jak fajnie udekorowali. Wodospadów i jeleni, tak? Co tutaj jest właśnie pokazane. Tam są same żywe dynie. Ale jakie fajne te dynie są, takie krzywe. Zobaczcie. Wow, jakie cuda. Czujecie to? Przecież to jest gigant ta dynia. A to jest prawdziwa dynia. Coś pięknego. Oczywiście nie zabrakło pick-upów. Bardzo ładnie to wygląda. Nie wiem, czy wiecie, co to jest to. Dla niewtajemniczonych, kto nigdy nie był w Stanach i nie interesuje się takimi rzeczami, to są candy corn. Eee, takie cukierki wypuszczone właśnie w okresie tutaj jesiennym, halloweenowym. Są na bazie miodu, na bazie e, toffee. Różne są smaki, różne są kolory, ale najczęściej, najbardziej tak, e, takie, wiecie, takie najbardziej rozpoznawalne to są właśnie w takich kolorach. Całkiem niezłe, chociaż strasznie słodkie. Przed wyjazdem jeszcze zajechaliśmy na bardzo fajne śniadanie.
To Joey's Pancake House.
Ponoć najlepsze pancake'i w mieście.
Joey's.
I did say Joey's. Mama.
I oto mój. <laughs> Dziś zaszalałam. <laughs> No i już. No spróbuj.
Patrz.
Spróbuj, to dobre jest. Niam, niam zrób.
Mamusia, patrz.
Marek ma omleta.
I pancake'eta.
You say you feel no pain at all, but someday the tears are gonna fall. And you say everything is fine. Soon the truth is gonna shine. And it's not gonna be pretty when you fall apart.